Cześć.
Tym razem dzieci zdrowieją dużo częściej.
Mama dzisiaj mi kupiła jedną saszetkę Zinks. Czwarta seria. Teraz ją otworzymy. Może będzie się tam kryła powtóreczka, albo nie.
Ten nadal prowadzi swoją statystykę zgonów, których jest znacznie więcej niż w pierwszym.
Zobaczymy. To jest jakiś nowy. Takie szczypce.
Na miasto spadła prawdziwa katastrofa. Trudności sprawia grzebanie zmarłych, po części z braku brawady, po części zaś trumien.
Takie szczypce. Mam i taki inny kolor, niebieski.
Ciała czekają na pochówek 2 tygodnie.
Teraz zobaczymy ulotkę, którego mamy.
Niven nadal prowadzi niemiecką statystykę.
Teraz mamy właśnie tego mamy.
Wypożyczyliśmy film pod tytułem Dr. Weiss o grypie, który wyświetlają kina w mieście.
Tego zielonego. I
Te i inne działania sprawiają, że w Manchesterze nie ma takich strat.
jeśli filmik Wam się podobał, to dajcie łapki w górę, subskrybujcie mój kanał i to pa!
Tego. Kamil, mamy tego.